Dr Jesse Marcel Jr. i szczątki z Roswell. 24 sierpnia bieżącego roku zmarł Jesse Marcel Jr., syn oficera, który 6 lipca 1947 roku dotarł na miejsce katastrofy domniemanego latającego spodka w okolicach Roswell. Jak mówił, gdy ojciec wiózł do bazy znalezione na miejscu szczątki, zatrzymał się w domu, by mu je pokazać. Były wśród nich kawałki dziwacznej folii i metalowe belki pokryte enigmatycznymi znakami. Marcel Jr., kiedy dorósł, został lekarzem i dosłużył się stopnia pułkownika. Nigdy nie zaprzeczył temu, co widział jako dziesięciolatek. Pewnej lipcowej nocy 1947 roku dziesięcioletniego Jesse'ego Juniora obudził ojciec, który służył w bazie lotniczej w Roswell. Major Marcel powiedział mu wtedy, że ma ze sobą coś, czego chłopiec nigdy nie widział i pewnie już nie zobaczy. Tamta dziwna noc zmieniła życie ich obu. Jesse Marcel Jr. urodził się w sierpniu 1936 roku w Houston w Teksasie, gdzie mieszkał z rodzicami do 1942, kiedy jego ojciec, oficer wywiadu Jesse Marcel Sr., został przeniesiony do Harrisburga w Pensylwanii, a następnie na front. Po powrocie i awansie na majora w styczniu 1946 roku przeniesiono go do bazy lotniczej w Roswell do 509 Grupy Bombowej. Wydarzenia, które rozegrały się tam rok później, przeszły do historii. 6 lipca 1947 roku Marcel otrzymał telefon od George'a Wilcoxa, szeryfa hrabstwa Chaves, który donosił, że zgłosił się do niego rancher twierdzący, że znalazł na pustyni szczątki rozbitego obiektu. Był to Mac Brazel, z którego relacji wynikało, że do katastrofy, którą zwiastował huk, doszło prawdopodobnie 2 lipca. Dzień później natrafił on na fragmenty obiektu, które po kilku dniach przyniósł do biura szeryfa, licząc na nagrodę. Major otrzymał rozkaz udania się na miejsce katastrofy. To, co miał ze sobą Brazel, zabrano do biura przełożonego Marcela, pułkownika Blancharda, a następnie odesłano do kwatery głównej 8 Armii Powietrznej, 8 Air Force w Fort Worth. W towarzystwie Sheridana Cavitta, funkcjonariusza kontrwywiadu, Marcel odwiedził następnie rancho Brazela, gdzie znaleziono duży fragment wraku ukryty w szopie. Część zebranych na miejscu szczątków Marcel załadował do swojego Buicka. Około pierwszej, drugiej w nocy, już 7 lipca, jadąc do bazy, zatrzymał się w domu, by pokazać znaleziska żonie i synowi. Jesse Jr. przypomniał sobie, że ojciec był wtedy podekscytowany i mówił, że chce pokazać mu coś, czego chłopiec dotąd nie widział. Przyniósł część tych rzeczy do domu i rozłożyliśmy je na podłodze. Szczątki można było podzielić na trzy kategorie. Grubą, metaliczno-szarą substancję przypominającą folię, kruchy, brązowo-czarny materiał przypominający plastik, podobny do bakelitu oraz fragmenty, które przypominały belki. Na wewnętrznej powierzchni belek widniało coś w rodzaju pisma.
Miało purpurowo-fioletowy odcień i wyglądało na wytłoczone. Znaki składały się z zakrzywionych, geometrycznych kształtów. Nie przypominały cyrylicy ani pisma japońskiego. Wyglądały raczej jak hieroglify, ale nie było w nich zoomorficznych znaków. Ojciec powiedział, że szczątki znalezione zostały na północny zachód od Roswell. Uznał je za coś bardzo niezwykłego i możliwe, że użył nawet w odniesieniu do określenia ich pochodzenia terminu latający spodek. Był pewien, że nie był to balon pogodowy, stwierdził w oświadczeniu Jesse Jr. W odpowiedzi na zarzuty, że jako dziecko mógł oglądać on szczątki balonów wysokościowych projektu Mogul, które miały za zadanie nasłuchiwać odgłosów sowieckich eksplozji jądrowych, Marcel stwierdził: pozostałości balonu Mogul rzeczywiście przypominają materiał, któremu przyglądałem się przed laty, jednak istnieją podstawowe rozbieżności, które nie zostały wyjaśnione. Powiedziano mi, że na taśmie samoprzylepnej, którą używano do podklejania folii do balsy balonów, widniały rysunki kwiatów. Jednak szczątki, które widziałem, nie mogły być fragmentami balonu, ponieważ nie wyglądały na takie, co z kolei wzbudziło wielkie zdumienie mojego ojca. To, co widziałem, nie było podklejaną papierem folią. Ta z Roswell była metalowa po obu stronach. Nie widziałem natomiast tak zwanego metalu z pamięcią kształtu, o którym wspominają inne osoby. Jeśli chodzi o wspomniane belki, na pewno nie była to balsa. Miały ten sam kolor co folia i również były metalowe. Symbole na nich nie wyglądały jak kwiatki, ale miały formę geometrycznej konfiguracji. Nie zauważylibyśmy też pewnie, że od belek odbija się światło, gdybyśmy nie unieśli ich w górę. Refleksy światła żarówki przybierały barwę metaliczno-fioletową. Z kolei brązowawe lub czarne tworzywo trudno porównać z czymkolwiek. Chciałbym, żeby to, co tamtej nocy znalazło się na naszej podłodze, było szczątkami balonu Mogul. Dla mnie osobiście istnieje zbyt wiele różnic, aby powiedzieć problem rozwiązany. Dzień po tym, jak Jesse Jr. widział tajemnicze szczątki, oświadczenie o ich znalezieniu pułkownik William Blanchard podyktował oficerowi informacyjnemu, a ten przekazał je miejscowej prasie. Zawierało ono m.in. informacje o majorze Marcelu, który odwiedził miejsce katastrofy latającego talerza. Wszystko, co stało się później, miało na celu zatarcie jakichkolwiek śladów po tym incydencie. Wykonano nawet zdjęcie, na którym major Marcel i generał Ramey pozują z rzekomo podstawionymi szczątkami balonu. Dopiero w latach 70. major Marcel oświadczył, że sprawa z balonem miała na celu zatuszowanie sprawy. Od tego czasu sława incydentu w Roswell nabrała rozpędu, a dzięki staraniom badaczy takich jak dr Stanton Friedman udało się zebrać pokaźną ilość materiału od jeszcze żyjących świadków. Tę postawę Marcela Juniora doceniał on z wielu powodów. Nie bał się mówić o tym, co trzymał wtedy w rękach. Pracował nawet z plastykami nad odtworzeniem symboli, jakie widział na szczątkach. A przecież nie musiał tego robić. Mógł trzymać język za zębami, jak wielu innych, twierdził Friedman. Odwaga w przypadku Jesse Marcela Juniora nie była bez znaczenia ze względu na jego pozycję społeczną oraz długoletnią służbę w wojsku.
Po ukończeniu medycyny w 1961 roku i odbyciu stażu w szpitalu w Nowym Orleanie, Marcel Jr. zaciągnął się do marynarki, gdzie ukończył dodatkowe kursy medyczne. W 1971 roku odszedł ze służby i zajął się prywatną praktyką lekarską w mieście Helena w stanie Montana. W 1973 roku wstąpił do Gwardii Narodowej i odbył kurs pilota śmigłowca. W późniejszym okresie został naczelnym lekarzem Montany. W 2004 roku, krótko po 68 urodzinach, znowu został zmobilizowany w wyniku wojny w Iraku jako lekarz. Spędził tam kilkanaście miesięcy. W Gwardii Narodowej dosłużył się stopnia pułkownika. Mimo rozwoju kariery, Marcel Jr. nigdy nie wypierał się, że to, co stało się w 1947 roku, było prawdą. Nie miał też oporów przed uznaniem, że szczątki pokazane mu przez ojca nie pochodziły z rozbitego balonu. O tamtych zdarzeniach, które przeszły do historii, napisał książkę pod tytułem The Roswell Legacy – Dziedzictwo Roswell. Jesse Marcel Jr. mówił: Dziedzictwo tego zdarzenia to przyznanie, że nie jesteśmy sami w kosmosie, że istnieją w nim inne cywilizacje, które wiedzą, jak pokonywać jego przestrzenie. Według mnie są dużo bardziej zaawansowani niż my i przechodzili przez etap rozwoju energii i broni atomowej. Przesłanie, jakie niosą, może dotyczyć tego, że jeśli im udało się go przetrwać, może i innym się uda. Opracowanie Portal Infra www.infra.org.pl na podstawie theguardian.com, ufologie.net oraz marceljunior.com. Czytał Ivelios.